So let's do it.
Witamy, witamy, LamGamesTV. Paweł pije Polaris z wiadomego sklepu.
O smaku truskawkowym. Bardziej mi smakuje teraz truskawkowy niż cytrynowy. No jeszcze jest taki jeden w takiej różowiastej butelce.
Różowiaste.
Nie piłeś tego.
Coś tam z żeńszeniem tak, To piłem.
Coś, jakieś właśnie bajery są dodane.
Tak, tak jest sobie.
Dobry. Nie, mi tam smakuje, bo gazowany, ja to ogólnie lubię jakieś z bąbelkami.
Mhm. Nie, ja to wolę bardziej niegazowane.
To jebiu, dobra, słuchaj.
Zgazowane to jedynie cola.
Ale prawdziwą czy z wiadomego sklepu?
I prawdziwą, i tą z wiadomego sklepu.
Każda kola jest spoko, chociaż Pepsi i tak jest lepsze.
No. Nie, najlepsza Pepsi to jest chyba Sherry Cola.
A to nie jest Pepsi.
Znaczy to nie jest Pepsi, ogólnie cola taka.
Kola najlepsza. To nie, ja najbardziej lubię Pepsi jeszcze ze szklanej butli. Raz nam się udało pić ze szklanej butelki, pamiętasz? Deal Steel.
To jest ja.
When trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down.
Co ty się znów czepiasz, ziomuś, kurwa?
The Colombian cartel have ignored repeated requests
Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Colombian Cartel.
to leave our interests in liberty well alone.
Oho.
Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to
Twoi ulubieńcy będą.
Nie lubię ich.
humiliate us further. They are finalizing the deal right now.
To ich zabij. <laughs>
Take one of my men, steal a Yardi car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one alive!
No fajnie ma na tym dachu, nie? Tak kurwa tutaj wiesz, swojsko, tak wiesz, japońskie klimaty, nie?
No, taki chillout, nie?
A, walę tą furę.
Weźmiesz tyle. Patrz, czy nie ma nigdzie package'a. Przy okazji tak, nie?
No nie, rozumiem, rozumiem. Może tu gdzieś jest coś, nie?
Nie, chyba nie ma. Dobra, bierz furę.
A, bierzemy bench.
Banshee? Nie, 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 mi ta fura nie wchodzi w ogóle.
No mi wchodzi.
Za szybka jest dla mnie. Wiesz, dobra szybkość, ale ma... I co ty masz zrobić?
Aha. Ha.
Wejdź w briefy.
Myślę. Brief, okej. Aha, i tak będę musiał zmienić furę.
Na Yardi?
Steal a Yardi car.
Co to jest Yardi car?
Yardi.
<clears throat>
To jest taki gang, nie Kolumbijczyków, znaczy z Kolumbijczykami to też będzie związane, ale
Kolumbijczyków chyba. Wiesz, jak ta fura wygląda chociaż?
mniej więcej.
Dobra, liczę na ciebie.
Trzeba będzie ją szukać tu w tych rejonach. Albo byśmy znaleźli ją. Ale rzadko co ona jest.
Kuruma.
Mhm.
Kurde.
Ciężko.
Jakbym <laughs> wiedział, jak ona wygląda. A może iść tam bardziej w Kolumbianę.
Nie, on kiedyś nawet tutaj znalazłem. Nie, to nie to.
To nie.
Czy też? No, może tam bardziej w Kolumbianę masz rację.
Tam, gdzie zaczął do ciebie strzelać, to będzie tam.
No dobra, to i tak.
Kevlar masz, więc nie mukaj.
Mhm. Albo wiem gdzie, przejadę się tam w okolicy stadionu.
No oni tam są często chyba.
Nie, nie mówię teraz o Kolumbijczykach, tylko właśnie o tych z gangu Yardi. No.
No to jest inny gang zupełnie.
Tak, tak.
Myślałem, że to jest, wiesz.
No ale jakby z Kolumbijczyków ten gang. To prościej by było.
No i dobra, masz stadion, tak?
Mhm, i tutaj panu. O, widzisz tych czerwonych kamizelkach?
To oni.
Tak, to oni właśnie.
Dobra, jak wygląda ich fura?
Ciężko powiedzieć, bo ja nie pamiętam za bardzo.
No masz los. Ale oni mają jakąś specjalną furę? Może oni jeżdżą normalną furą.
Kurde, że poślizg. Właśnie nienormalną. Każdy gang ma swoją właśnie unikatową furę. Ale tą jest ciężko znaleźć, jak się nie wie, jak ona wygląda.
<laughs> Czyli w takim przypadku jak u nas.
Tak.
To nie to?
Nie, to nie. Jest taki czerwony coś ala ten van, nie? Tylko że jeszcze z jakimś dodatkiem.
Aha.
Cholera.
Na parkingu może? Może przejedź ich? To nadjadą?
Nie, wątpię.
No jak było z Diablo? Zawsze przyjeżdżali.
Ale to na farcie ci się udało. Nie.
Przejedź ich kilku.
To nie ty? Nie ty. Mówisz? Mówisz, masz.
No jaka jazda.
O. To nie ty.
Kurde.
To też nie ty. Czekaj.
To to?
Wow, ale poślizg. No, tam chyba siedział jeden z nich. A nie wiem, czy to tam. To ty?
To to!
Nie, to nie ty, bo to Manara.
Manano.
Cholera. Ale jest jeszcze pieski. Nie mam pojęcia. Daj. Ty też oni jeżdżą? Cholera. Ciężko.
<laughs>
To jest wielka lipa.
Na pewno ta fura była czerwona?
Tak. Tylko taki bordowy podchodziło to. O! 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 Ale...
To jest fiolet, mordo.
No jest fiolet.
A i to nie jest ta fura.
To jest ta.
I to jest Kolumbijczyków.
To nie jest Kolumbijczyków, tylko to jest tych, Rastamanów.
A. Ja się udało.
Cholera.
Jardilobo, no wszystko się zgadza.
No. I to jest taki bordowy, a nie to nie jest jakiś fioletowy.
No nie jest nawet czerwony.
Bo. Siemano morda. O nie.
Co jest?
A nie, to nie ta misja jeszcze.
Ja nie wiem, o jaką ci chodzi.
Będzie taka misja, gdzie kartel Kolumbijczyków spotyka się z gangiem tych, nie triadów, tylko tych.
Tych? No tych co teraz.
Yakuza.
Yakuza? A, no tak, przecież gdzie ty jedziesz?
Nie wiem.
No. Nie rób lipy. <laughs>
Jack S.
Dobra.
Czego strzela?
Rozglądaj się za package'ami.
Widziałeś to? Aha.
Ale...
A, prosto. O.
No.
<clears throat>
Dobra, dwóch ich jest, ty. Kill.
Dwóch? Ja pierdzielę.
Snajperką? Gdzie?
Dobra, ich nie ma już chyba, nie? To briefcase i musimy jeszcze rozwalić ich fury, to z shotguna się poleci.
Nie. Wszystkie z furach musisz... Fury musisz rozwalić, ale odsuń się.
Wow.
Dobra.
O, ups.
Uważaj, dobra.
Mój kolega.
<laughs> Walić kolegę, ty ważne, że ty przeżyłeś. No i dobra, i teraz musisz było odwieźć to wszystko do kasyna i tyle.
No i wsio.
Nie taki diabeł straszny, jak go malują, nie? Tylko zdobyć tą furę było ciężko. Opuść tą furę.
Cholera! Co za cioty jebane.
Bierz coś.
Staram się.
Tak, jak wejdziesz na górę, na pewno znajdziesz furę.
Nie, ale ja chcę ich zabić.
Nie zabijaj ich, tylko czekaj, aż jakaś fura nadjedzie i...
Dobra, wały.
Frajerze. Kurwa.
<laughs>
Cholera.
Jak na złość, nie? Dobra, nie skręca, skręca, skręca!
O nie, to idzie.
No, mogłeś ją wałować.
Ale ja... Cholera jest kuruma.
Dobra, bierz, bierz. Uuu. Stary, wprowadziłeś element napięcia.
To jaki?
Ja ci powiem, że mi ciśnienie podskoczyło.
<laughs> O, mi też.
Mi straciliśmy kevlar. <laughs> Dobra, ale to było poświęcenie dla misji, tak?
Uch.
Ale już niedaleko. Miejmy nadzieję, że się uda.
Jest casino. A to się na tyły wjechał.
Prawie umiejętnie żeś wjechał.
No. Samochód się wjebał.
Nie mamy tutaj niebieskiego.
O, pięknie.
Kenjis. I
Money, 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 money. I
25 tysięcy. Dobra, bierz jakąś dobrą furę, tylko nie Banshee.
coraz to więcej. Kuzę ci wezmę już jak kuzę.
Weź mnie. Weź mnie Jakuzę. Mizon ciśnie do save pointu.
Cisnę, cisnę.
A my się widzimy w następnym filmiku. Oglądajcie, komentujcie, szarujcie, pokazujcie wszystkim znajomym i rodzinom. <laughs> Niech wiedzą, co to LamGamesTV.
Dokładnie.
Na razie.
Mizon mówi wam papa.